Zawody strzeleckie organizuję w naszym powiecie już od 15 lat. Dzisiaj mamy taki właśnie mały jubileusz. Jest to w takim zamyśle w ogóle, jak żeśmy zaczęli organizować, było to dać możliwość spotkania się przy strzelaniu, czy przy tym, co Polacy lubią, spotkania się samorządowców, przedstawicieli zakładu pracy, inspekcji, straży, i ludzi, którzy po prostu chcą tu przyjść. Jest to okazja do porozmawiania, do wymiany doświadczeń, a przy okazji do wspaniałej zabawy. I to założenie nam się już sprawdza. Dzisiaj widzę, że mamy w naszych szkołach klasy mundurowe, to tym bardziej się to jeszcze to strzelenie sprawdza i wszyscy się doskonale bawią przy tym, co lubią. Ja co roku strzelam, co prawda raz do roku tylko strzelam, ale podobno zupełnie nieźle. O, to mam dzisiaj swoją tarczę. 78 punktów, także myślę, że to tak jak na raz do roku strzelanie, to w miarę przyzwoicie. Ale tak naprawdę to nie trenowało to drużyna ze starostwa, to na pewno, my strzelamy raz do roku tylko. Także wszyscy zapewniają, że nie, ale a wiemy, że tak. No ale to tak już, to też nasza następna jakby nasza taka przypadłość. Ale wszystkim życzę samych dziesiątek, najlepszych wyników, dobrej zabawy. Życzę, żebyście się dobrze czuli. Oczywiście w pewnym momencie przyjedzie tutaj Państwowa Straż Pożarna, policja, będą pokazy, można później też coś obejrzeć. I będzie również coś na żołądek, będzie grochówka. Tak więc bawmy się dobrze, oby tylko nam pogoda dopisała, daj Boże. I teraz oddaję głos panu prezesowi Kowalskiemu, bo organizatorem jest oczywiście starostwo, ale tutaj głównym, technicznym i głównym tym wszystkim, co tu dowodzi, jest pan prezes Kowalski. Bardzo proszę, panie prezesie.
No, witam Państwa serdecznie w imieniu Zarządu Powiatowego Ligi Obrony Kraju i Własnym. Już 15 lat spotykamy się na tej strzelnicy i jak widzą Państwo, fanów mamy sporo. Strzelectwo sportowe jest jedną z dyscyplin sportowych, chociaż nie gromadzi tylu fanów, co piłka nożna i inne dyscypliny bardziej popularne, ale niestety mamy pełne zadowolenie, że tyle z Państwa przybyło na dzisiejsze zawody. Chcę na wstępie Państwa zapoznać z techniczną stroną strzelania, bo być może nie wszyscy strzelają i umią strzelać. Z czego strzelamy? Otóż to jest Karabinek sportowy produkcji radzieckiej o chromowanej lufie nie do zdarcia. Chcę Państwu powiedzieć, że zbudowany on jest tak z łoża. Łoże to jest ta drewniana część. Lufa razem z komorą nabojową i komorą zamkową. Tu jest muszka. W tym przypadku jest to karabin taki półwyczynowy, a więc są celowniki przeziernikowe. Tu patrzymy przez celownik, tam jest i obserwujemy to kółeczko tutaj w muszce. To się nazywa muszka. Proszę Państwa, i kiedy to pokryje się na czarnym punkcie na tarczy, pociągamy spust. Ja bardzo proszę Państwa, żeby delikatnie to robić, bo ten karabinek ma bardzo czuły spust, bardzo czuły. Także przy ładowaniu nieraz dotkniemy spustu i nastąpi wystrzał. Więc zwracam uwagę również na bezpieczeństwo przy strzelaniu. Strzelamy, to jest kaliber 5,6 mm. Pocisk jest odkryty, nie jest płaszczowy ani półpłaszczowy. Spłonka jest wypełniona materiałem zapłonowym. Proch jest nitrocelulozowy. Zasięg takiego pocisku jest rażący do 2,5 km, a więc jest to bardzo niebezpieczny pocisk ze względu na to, że jest on ołowiowy i przy napotkaniu na przeszkodę grzybkuje, zmienia tor pocisku, rwie i może wyrządzić poważne szkody w organizmie żywym.